Witajcie kochani. Dzisiaj przeczytam wam następną przygodę Gangu Słodziaków. Zaczynamy. Od rana na leśnej polanie panowało niezwykłe poruszenie. Wszyscy mówili o jednym. W lesie pojawił się obcy. Mrówki wypatrzyły go wczoraj, jak siedział pod lipą. Podobno podśpiewywał sobie coś pod nosem, a wieczorem moczył nogi w jeziorze i puszczał kaczki na wodzie. Ciekawe, co to za jeden, zastanawiał się Jerzyk. Sowa widziała go z góry, przyjrzała mu się dokładnie i według Zosi to z pewnością jest szczerbatek zielony, powiedziała zajęczyca Zuzia. Co takiego? Zdumiał się lis Lucek. Nie dość, że zielony, to jeszcze bez zębów? Nigdy o kimś takim nie słyszałem. Myślicie, że on ma coś przeciwko jeżom? Zaniepokoił się Jerzyk. A może poluje na lisy? Lis Lucek nerwowo przeczesał swoją kitę. Jak go ciągnie do wody, to może to amator żabich udek? Zauważył bóbr Borys i spojrzał krzywo na żabę. Żaneta wytrzeszczyła oczy i na wszelki wypadek zagrzebała się w mule po pas. Ciekawe, czy on pływa, zastanawiał się głośno bóbr Borys, marszcząc czoło. Obawiam się, że to jezioro jest za małe dla nas dwóch, dodał złowieszczo. Swoją drogą, jak długo on zamierza siedzieć pod naszym drzewem? Denerwował się Ryś Rysio. A ja chciałabym wiedzieć, jak on wygląda. Zajęczyca Zuzia nigdy by się do tego nie przyznała, ale na myśl o tym dziwnym przybyszu drżały jej ze strachu wąsiki. Zębów, jak wiemy, nie ma, przypomniał Jeż Jerzyk. Ale może pazury? Rogi? Kolce? Kto go tam wie? Mieszkańcy leśnej polany próbowali wyobrazić sobie szczerbatka zielonego. Wzdychali przy tym, przewracali oczami i bledli ze strachu. Nagle na horyzoncie pojawiła się mucha Henryka. Lis śledził jej lot w, niez... w niemym zachwycie. Henryka pozdrowiła go machnięciem prawej tylnej nogi i przysiadła na pokrzywie. Mrówki rozpowiadają, że coś szczerbatego chodzi po łące, stwierdziła, poprawiając kokardę na czubku głowy. Zdaje się, że to stworzenie jest zielone. Wie ktoś, czy to zieleń groszkowa, butelkowa, oliwkowa, miętowa, czy taki bardziej seledyn? A co to za różnica? Prychnął Ryś. Najgorsze, że nie wiemy, co on knuje. Bo że coś knuje, to pewne.
Podobno tylko siedzi sobie i śpiewa, zauważyła Zuzia. Ha! Chce nas zmylić, że niby taki łagodny i nieszkodliwy. Lada chwila wywinie jakiś numer, zobaczycie, gorączkował się bóbr Borys. Jakby na potwierdzenie jego słów nad łąką pojawiła się smużka siwego dymu. Coś tam się kopci, zaniepokoił się Jerzyk. Trzy rozczochrane mrówki, które siedziały w kucki pod krzakiem, podsłuchiwały i wrzasnęły. Ratunku! Pali się! Wtedy wszyscy poderwali się na równe nogi i pobiegli sprawdzić, skąd się wziął dymek nad polaną. Po chwili, pełni najgorszych przeczuć, dotarli na miejsce. Oto co zobaczyli. Pod lipą, przy małym piecyku, uwijał się jakiś zielony jegomość. Przepasany fartuchem gotował na wolnym ogniu budyń bagienny. Raz po raz zaglądał do piekarnika, w którym rumienił się wielki tort orzechowo-mulisty. Piecyk dymił, tort pachniał, budyń bulgotał. Na stole przykrytym obrusem w kratę stało kilka słoików lipowego miodu, maślaki w occie i świeżutkie korzonki posypane próchnem. A Szczerbatek zielony we własnej osobie krzątał się przy piecu. Nagle znieruchomiał, jakby zdał sobie sprawę, że nie jest sam i powoli się odwrócił. Zobaczył mieszkańców polany, którzy stali za jego plecami, zdumieni marszcząc brwi, rozglądali się dookoła. No nareszcie jesteście, odetchnął z ulgą. Jeszcze trochę, a budyń by się przepalił. Zaraz pokroję tort. Pyszny, orzechowy, przekładany masą mulistą. To moja specjalność. Siadajcie, zaczynamy przyjęcie. Zwierzęta były zaskoczone i onieśmielone faktem, że ten dziwny zielony osobnik tak bardzo ucieszył się na ich widok. Pierwszy odzyskał głos bóbr Borys. Ale, ale my jeszcze nigdy nie byliśmy zaproszeni na przyjęcie. I to, i to jeszcze z mulistym tortem? Wyjąkał. Naprawdę? Nigdy dotąd nie urządzaliście przyjęć? Szczerbatek był szczerze zdziwiony. Cóż więc robiliście do tej pory? Mieszkańcy polany popatrzyli po sobie, wzruszyli ramionami i złapali się za widelce. Uznali, że mają wiele do nadrobienia. Takiego przyjęcia leśna polana jeszcze nie widziała. Szczerbatek zielony był wspaniałym kompanem. Okazało się, że przywędrował z daleka i zamierza urządzić się pod wielkim drzewem. Nikt nie miał nic przeciwko, zwłaszcza że wyprawianie przyjęć To jest to, co ich nowy sąsiad lubi robić najbardziej. Goście wycierali okruchy tortu z pyszczków i dziobów, a osy mlaskały głośno, liżąc miód. Nagle Szczerbatek wyciągnął skądś gitarę i zagrał tak, że nikt nie mógł spokojnie wysiedzieć przy stole. Bóbr ku swojemu najwyższemu zdziwieniu poderwał się, objął znienacka żabę w talii, no powiedzmy w połowie brzucha, i ruszyli do tańca. Lis tak wirował z muchą na nosie, że Henryce aż grzywka powiewała. Ryś trochę się ociągał, ale kiedy świerszcze złapały za skrzypce i zagrały walca, ukłonił się przed Zuzią i pląsali po całej polanie, depcząc sobie po nogach. Pasikonik tańczył w kółku z winniczkami i wymachiwał dziko czułkami w rytm muzyki. Ślimaki też machały, ale znacznie wolniej. O zmroku świetliki za- skończyły wylizywać garnek po budyniu i zapaliły swoje latarenki. W tym nikłym świetle roztańczeni goście gubili buty, wpadali na siebie lub zderzali się z drzewem. Nie wiadomo, co o tym wszystkim myślało drzewo, ale mieszkańcy leśnej polany pod wodzą Szczerbatka bawili się w najlepsze. Przyjęcie skończyło się o świcie, kiedy na niebie pojawiły się różowe chmurki. Zwierzaki wracały do domu w doskonałych humorach. Ale najbardziej zadowolona była Żaneta. Okazało się bowiem, że Szczerbatek nie jada żabich udek, a żaba, żaby uważa za istoty niepospolite i urocze. Fakt, że nie posiada zębów, w niczym żabie nie przeszkadzał, bo ona sama nie miała ani jednego. I to przecież nie mógł być przypadek, że Szczerbatek był cały w jej ulubionym zielonym kolorze. Nim minęło południe, uznała, że są dla siebie stworzeni i uszczęśliwiona tym odkryciem wskoczyła do jeziora z głośnym pluskiem. Szczerbatek nie miał o niczym pojęcia i spał w cieniu drzewa, cichutko pochrapując. Wraz z nim cała polana zmęczona lipcowym słońcem ucięła sobie drzemkę. Koniec. Do zobaczenia.